A na backstage'u ze mną Matek Haribo. Zanim zmierzy się w oktagonie, zmierzy się z komentarzami z internetu i mediów społecznościowych. Masz nazwisko ładne jak żelki z Biedronki.
Dziękuję.
Wyglądasz trochę jak ten ziomek z tego Kinder coś tam, coś tam.
Wiem.
Mati, ty też czujesz takie dziwne uczucie w brzuchu przy starcie w samolocie, jak się wzbija?
Nie.
Wow, powinieneś grać w Słonecznym Patrolu. Pozdro, mordeczko.
Niedługo będę.
Szkoda, że nie macie już na wspólnej.
No też mi przykro.
Super rodzeństwo.
Dziękuję.
Brakło ci pewności siebie na trailerze, tak ja to odczuwam, ale mimo wszystko kibicuję tobie i w Betclicu stawiam na ciebie.
Os.
Takie pytanie. Ty z Amadeusz macie jakąś spinę czy na luziku?
Będzie. Spina. Jutro. Dzisiaj.
Gąsiewski z Japą okrągły jak księżyc, to poszedł tam chyba pozwiedzać, a nie wziąć udział. Nie dla psa kiełbasa, nie ta branża.
No, lubię zwiedzać to, co poradzę.
Pięknie, to był przecież fałsz na fałszu.
Okej.
Lol, jaki ty krasnal jesteś. Ciekawe, czy po walce będziesz się tak śmiał. W takim razie powodzenia.
Dzięki.